Chwila przerwy w pracach i szukamy po lesie grzybów. Jest jakaś górka. Ach, nie chce mi się nachylać, mam kijek. No coś tu jest. Wygląda, że jak borowik. O nie, to jakiś muchomor. A wygląda jak borowik. Dlatego trzeba uważnie oglądać grzyby, bo można się pomylić i później jest kłopot. Dobrze, że jest widno, <laughs> to go można rozpoznać. O, jest jeszcze następna górka, ale podejrzewam, że będzie to samo. Tak, to jest to samo. No ale tutaj to już widać wyraźnie, że to jest muchomor. No nic, zostawiamy go. Niech se tu rośnie, a ja idę szukać dalej.